Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować film na temat montażu instalacji gazowych do silników V osiem na przykładzie tego pięknego Volvo X C dziewięćdziesiąt właśnie z silnikiem V osiem o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra, e, o mocy trzystu piętnastu koni mechanicznych. Przejdźmy do przodu, zobaczymy, jak ładnie została tutaj umieszczona V osiem oraz jak ładnie została zagazowana. Tutaj możemy spotkać się z dosyć dużą ciekawostką, gdyż zazwyczaj silniki V osiem umieszczone są wzdłużnie, gdzie napęd jest przekazywany na tylną oś bądź na cztery koła. Akurat w przypadku Volvo został zastosowany silnik japońskiej produkcji Yamaha. Silnik o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra, widlasta ósemeczka o mocy trzystu piętnastu koni mechanicznych. Silnik też ten był stosowany w Volvo S osiemdziesiąt właśnie w dokładnie tej samej konfiguracji, jak również podobno był stosowany w motorówkach. Właśnie tam japoński producent zaadoptował też właśnie te, te swoje silniki. Jeżeli chodzi o zagazowanie silnika V osiem, zazwyczaj nie stwarza to żadnych problemów. Oczywiście tutaj musimy polegać na dużym doświadczeniu oraz na bardzo wysokiej jakości komponentów. Tak jak w tym przypadku została zamontowana instalacja B R C, która, jak Państwo widzieliście w naszych realizacjach, jak również mogą to poprzeć setki zadowolonych klientów, świetnie się sprawdza właśnie w mocnych jednostkach. Ostatnio też nagrywaliśmy film z Mercedesem w wersji A M G, czy to w wersji pięć i pół litrowej, czy to jakieś Audi V osiem. Zazwyczaj właśnie ląduje tam instalacja B R C, gdzie to się sprawdza. Tutaj jedynym utrudnieniem jest zazwyczaj to, już nawet nie w przypadku tego auta, bo tutaj powiedzmy, że to nie dotyczy, że jest problem z miejscem pod maską. Musimy zastosować dwa reduktory, często gęsto dwa filtry fazy ciekłej z elektrozaworami, obowiązkowo dwa filtry fazy lotnej, dwie listwy wtryskowe, komputer sterujący instalacją gazową, mnóstwo przewodów, także to wszystko jeszcze trzeba połączyć, żeby było szczelne, żeby było bezpieczne oraz bezawaryjne. To sprawia nieraz problem, ale oczywiście dlatego montujemy takie auto w ciągu dwóch dni, aby te wszystkie warunki zostały spełnione. Także jeżeli posiadacie Państwo auto z silnikiem V osiem, zapraszamy do współpracy, bardzo chętnie się nim zajmiemy. Prosimy o kontakt przez formularz kontaktowy znajdujący się na stronie w w w kropka e g p kropka p l bądź pod numer telefonu dwadzieścia dwa osiemset dziesięć zero zero dziewięćdziesiąt, pod którym czekają nasi specjaliści, specjaliści co do wyceny i doboru instalacji gazowej do Państwa auta. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.